Przystanek tramwajowy Bitwy Warszawskiej 1920 roku został wybudowany w 1921 roku, kiedy przedłużono linię z placu Zawiszy na Opaczewską, jak wtedy nazywał się ten przystanek. Wybudowano wtedy jeszcze stary przystanek 04 i 03, a także pętlę na miejscu obecnego targowiska. Następne zmiany nastąpiły w 1959 roku, kiedy usunęli pętlę z przystanku Opaczewska i dodali przystanek 07 w stronę Banacha, którą zbudowano w tym samym czasie. Ostatnie zmiany jak na razie stały się 10 dni temu, kiedy przeniesięto przystanek 04 z tam dalej koło przystanku 03 tutaj. Na przystanku jeżdżą w tej chwili linie 1, 9 i 15. W tej chwili przystanek 07 jest zawieszony z powodu budowania trasy tramwajowej na Dworzec Zachodni. To wszystko na dziś, widzimy się jutro.